Na szczęście wyjeżdżamy z tego Montrealu już. Jednak tu się <laughs> wszystko mi się przypomina, jak tutaj jest. Tu byłem kiedyś, unikam tego miasta w sumie. To znaczy, jest przyjemnie przyjechać tutaj na weekend, czy long weekend, czy, czy coś, żeby się spotkać z jakimiś znajomymi, czy gdzieś po restauracjach pochodzić w downtown, czy coś. Ale ja tu częściej jestem w interesach niż, niż dla przyjemności, a tutaj jest zawsze jakiś problem. No dzisiaj paskudny ruch. Dwa wypadki były na autostradzie czterdzieści, którą musiałem przejechać, bo przecież nie będę ryzykował jakichś tam ulic, których nie znam i, i nie chciałem utknąć, więc i teraz z powrotem na autostradę wjechałem i dalej, jak widać na załączonym obrazku, tragedia. Co prawda na mapie pokazuje, że to nie będzie za długo, także może się troszeczkę zwolni. No. <clears throat> Byłem w szpitalu <clears throat> z tym, z tym, z tymi paczkami i no już było późno, nie wiedziałem, czy tam, tam jest otwarte, gdzie odbierają z reguły przesyłki. Poza tym to było takie, taka panika, że zdecydowałem wejść do środka, do głównego gmachu szpitala i dostarczyć prosto do biura tego, laboratorium tego, gdzie to miało iść, bez żadnych tam pośredników, powiedzmy. Nawet byli pomocni, nawet ochrona mnie nawet pod drzwi tam zaprowadziła, żebym nie błądził, bo te szpitale to każdy inaczej jest oznakowany, oczywiście można się pogubić. No ale ponieważ nie wiedziałem, jakie są zwyczaje na ulicach takich bocznych i, i tak dalej, bo to różnie tutaj zależy od miasta, różnie te służby to traktują, więc po prostu wjechałem na zwykły parking. Myślę, no co tam piętnaście minut, jak będzie nawet dziesięć czy piętnaście dolarów, to nie jest koniec świata. No więc byłem osiemnaście minut i zapłaciłem trzydzieści dolarów za parking za osiemnaście minut. Yy, chyba już więcej do Montrealu nie przyjadę. <laughs>